Cześć, jestem Alex. My na stałe mieszkamy w Anglii. Tutaj jesteśmy drugi raz. Startujemy pierwszy raz. Za pierwszym razem dwa lata temu przyjechaliśmy tylko popatrzeć. Spodobało nam się i w zasadzie to spowodowało i zaraziło nas. Wiesiek zwłaszcza tutaj zadziałał. Ultra four bawimy się już drugi rok. Poprzedni sezon wyszedł nam całkiem nieźle. Startowaliśmy zupełnie innym samochodem. To był, to był Nissan Patrol. Dosyć nieźle pomotany z M pięćdziesiąt siedem. Ale postanowiliśmy, że trzeba coś, coś lepszego. Więc zbudowaliśmy Scarlett. Także to jest jej pierwszy sezon. Póki co całkiem nieźle to, to nam wychodzi.
I co, co fajnie, że dzieciaki mogą sobie, nie? Tak wejść do auta i... Po...
Wiesz co, chyba największa radość w tym momencie. No widzisz, kolejka tylko przy tym aucie.
A, tylko przy tym, bo ty dajesz tylko gazować. <laughs>
<laughs> Wystarczy dla wielu.
Ja powiem ci ten, yy, no tak naprawdę przyszłość offroadu leży w ich rękach, nie?
Wiesz co, może ktoś ziarenko gdzieś już tutaj zakwitło w jakiejś głowie na przyszłość. No tak się to rodzi, nie? W tym wieku. Tak. Wszystkiego się możesz spytać, żeby się, żeby się podnieść.
Który raz jesteś na Ultra four? Yy, King of Poland?
Pierwszy raz. Pierwszy raz, e, no i mam nadzieję, że nam dobrze pójdzie.
Do pracy. Cały czas musi być auto przygotowane, serwisujemy się po każdym wyjeździe. Wraca auto pełny serwis, o ile nie ma awarii. Jeżeli są awarie, naprawiamy. Na razie jesteśmy w jednym kawałku.
Ale na czym polega ten serwis taki podstawowy? To płyny, oleje, co tam patrzycie?
Tak, sprawdzenie płynów, olei, czy się nie grzeje coś, temperatury, przesmarowanie połączeń wszystkich, ciśnienia w oponach, no wszystko, pełny serwis przy każdym starcie.
Czyli jednak takie, nawet takie nowe w miarę auto, drogie, też trzeba serwisować.
Tak, przede wszystkim.
To nie jest tak, że się kupuje auto za pół miliona i nic nie trzeba robić, nie?
I samo jeździ, tak? Nie, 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 nie. To jest tak, że naprawdę ekipa ma co robić cały czas. Zresztą zobaczcie, chłopaki są bez koszulek nawet i jest gorąco. Cały czas coś robimy. Auto jest przygotowane, jesteśmy gotowi do prologu. Po prologu znowu serwis, znowu przygotowanie się do startu.
Co, gotowy?
Prawie.
Co, prolog spokojnie, czy raczej będziecie, na, żeby dobre miejsce na starcie? Jak to będzie wyglądało?
Wiesz co, zależy od pogody jutro, jaki kurz. Właśnie zastanawiamy się, na którą pozycję jutro wpaść. Advantage jest pierwszy i ostatni. Zobaczymy, na spokojnie chyba raczej.
To będzie spokojny prolog. Bardzo spokojny. Taki jest plan.
Skok był, nie?
Wiesz co, to pierwsze podejście to było takie na wariata, tak należy.
No to dlatego, że kamera ma w aucie, nie? Trzeba było pojechać dobrze.
Żeby nie być mistrzem. Nie wiem, co uchwyciła, ale nie, zajebiste. Pierwsze piętnaście sekund chyba przegoniło wszystkich. Nie wiem, czy tam ktoś był lepszy.
Tak, nie, dobrze. Dobrze jechaliście, chyba najbardziej efektownie też.
E, zawsze tak jeździmy. Nie wiem, czy... No, poglądaj filmiki z innych zawodów, zawsze tak to wygląda. Także... Zajebisty występ.
Spoko, o to chodzi. Teraz piwko i...
Musimy ochłonąć. Najpierw było też z Aksem. Po końcu jak sobie pięść przybiliśmy, to obydwie pięści tak latały.
<laughs> Rączki chodziły?
Jeszcze
No ale browara nie rozlałeś, no to co?
Trochę chodziły w sumie. Browar to co innego. Herbatę piję.
Nie, no i co, fajna, ładna jazda, ładna.
Herbatę.
Pogratulować.
Bardzo, bardzo fajnie się jechało.
serwis. Wyciągamy dyferencjał i będziemy próbować reanimować blokadę. Jak nie zreanimujemy, mamy drugą nową. Także chcemy jak najszybciej, nie? Bo musimy jeszcze podjechać tam w jedno miejsce, pospawać ją. Wyciągamy półosi, wyciągamy dyferencjał. W sumie chyba nic więcej nie ma takiego pilnego na razie.
A co, ta blokada się popsuła teraz czy wcześniej?
Wiesz co, tam jest taka pneumat- rurka, gdzie pneumatyka ją załącza. Pęk, pękła po prostu, miedziana rurka.
Bolec.
Trzeba ją wymienić i na nowo wspawać. Problem polega na tym, że trzeba to wspawać palnikiem. Nie da się tego zlutować ani... Dlatego musimy podjechać gdzieś, gdzie mają palnik, mają sprzęt i nam to spróbują zreanimować. Sponsor pięć stów, więc nie mam pewnie...
Dziewczyny, e, piąte miejsce jutro startowe, mieliście piąte miejsce w generalce na prologu. Piąte w, ge- w generalce.
Pierwszy samochód, jaki dostał mój syn na swoje osiemnaste urodziny, to był stary polski Trabant. Żeby dziecko wiedziało, czym jeździ, to tata postanowił, że najpierw samochód trzeba rozebrać. I oczywiście samochodzik został rozebrany na czynniki pierwsze, a potem dziecko samochód składało, później samochód pomalowało i cieszyło się, dopóki jakaś pani nie wjechała mu w tył.
No i teraz rozumiem.
Śmiesznie. No.
Jesteśmy kręcone.
Na żywo.
Patrz.
Siema!
A, się, to jest żona kierowcy.
Cześć!
Super, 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 naprawdę. Myślę, myślę, że wygrają. Właśnie chcę zaraz wrzucić na TikToka.
Nieważne, czy wygrają, czy nie, ale naprawdę jeździ fantastycznie.
Tak jest.
I co, jak tam trasa? Bo widzę, że wesoło, uśmiechnięte twarze.
Zajebista ta trasa jest, jest po prostu rewelacyjna ta trasa, jest super szybka, fajnie się jedzie, podoba mi się. To jest to, co tygrysy lubią.
Czyli jednak wolicie mniej błota, ale raczej żeby się jechać, nie ciągać, tak?
Jechać, nie no jasne, że tak. Na samym początku popełniliśmy duży błąd, bo wjechaliśmy zamiast pojechać w prawą stroną, pojechaliśmy w lewo. Straszne bagnisko, musieliśmy się od razu na pierwszym okrążeniu wyciągać. Pierwszy raz w życiu użyliśmy w ogóle wyciągarki.
Zobaczcie, jaki czysty. Trzeba go odkurzyć trochę.
Bywa.
A nie wjeżdżają w błoto, jadą tylko szybkościowo tak naprawdę.
Staramy się omijać błoto, jak się tylko da.
Zobaczcie na Scarlett. Scarlett brudna. Trzeba odświeżyć ją troszkę.
No na razie i tak jesteśmy w fazie testowania, mimo wszystko to jest jednak pierwszy rok, więc nadal jesteśmy w fazie testowania sprzętu. Mnóstwo rzeczy dogrywamy, również serwisowych rzeczy, żeby móc trochę przyspieszyć pewne procesy, wymiany części, naprawy, takie, takie naprawy serwisowe między, między hitami. Więc nadal musimy w miarę zachowawczo jechać, a poza tym dwa tygodnie po mamy kolejny rajd w Anglii, w którym chcemy wziąć udział i w październiku następny, więc też nie chcielibyśmy zniszczyć samochodu. Mieliśmy troszeczkę kłopotów ze skrzynią w tym roku, ale na szczęście już wszystko opanowane.
To jak tam po, po tych trzech godzinach pierwszych?
Wiesz, jak na razie wszystkie rajdy, które mieliśmy w Anglii, były krótsze. Tutaj daje się we znaki czas i dystans. Zwłaszcza na tym dystansie, jak lecimy w kurz za innymi, to jest, jest, jest ciekawie. No ale daję radę, z tego co wiem, to wyniki mam dosyć dobre. Utrzymać to. Wiem, że ścigamy z Maszką jeszcze. Chociaż objechaliśmy kilka razy, myślę, że uda się następnym razem kilka razy objechać. Jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Trudna trasa, łatwa?
Trudno mi powiedzieć, trudno mi określić. Na razie technicznie bez żadnego problemu. Nie ma momentów, które mogłyby nas zatrzymać. Warunki, tak jak mówię, kurz, kurz po prostu jest tym, co nas zatrzymuje najbardziej.
To są, to są mosty patrolowe, obspawane, wzmocnione, oczywiście wzmocnione półosie z przodu, e, pełna blokada. E, silnik to jest L S trzy, sześć dwa V osiem, obecnie czterysta sześćdziesiąt koni, także bezpiecznie, zachowawczo, bez przesadzania. E, skrzynia czterobiegowa cztery L osiemdziesiąt, rewelacyjna w terenie, rewelacyjna.
Albo brake cleanera, no. Brake cleanera jest, jest cały karton.
Dobra. I zaraz go poluzuj.
Cały ziberinku tutaj. Tam jest okej, tylko y, tam musi tylko... Wiesz co, bo... <clears throat> Nie mamy, żeby złapać? O, ale go nie zgnieciemy, on jest twardy, nie? Bo on ma zbrojenie w środku, zgnieciemy to go zniszczymy.
Nie, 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 sobie nie, nie. Dobra, tak tylko. Podkładamy drugi, tylko przełożymy przewód.
Dobra, patrzymy, co jest tam z tym, że ciekł olej. Prawdopodobnie temperatura to spowodowała.
Tu, tu trzeba.
Czyli to na jutro auto będzie gotowe, tak?
Na dzisiaj! Na dzisiaj, no jak na jutro?
No.
To już koła zakładamy, robimy tył, jest.
Dzida.
Dzida.
Robisz zdjęcia czy kręcisz film, bo to jest ważne pytanie.
Nie, no film, no jak, to byś nie pytał, nie?
To jest ważne, co powiem dalej.
Co powiesz?
<laughs> Nic. <laughs> Jak to jest film, to nic.
Wyjściowo chyba, nie?
No i co, na dzisiaj koniec?
Kurde, nie chciałbym mówić, że na dzisiaj koniec. Nie, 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 nie koniec. Nie wiem właśnie, co powiedzieć.
Ale co, tam serwis jakiś widzę, idzie.
Zacisk, na pewno jest zacisk wymieniany teraz, pewnie jakiś uszczelniacz, nie wiem, co tam się jeszcze przygrzało, olej wyleciał z jakiegoś powodu. Ja bym chciał jeszcze wrócić, ja mam jeszcze głód jeżdżenia.
Dobra, i co, powiedz mi, bo tak z całej trasy, która przeszkoda jest dla was najtrudniejsza, co tam?
Tu chyba nie ma trudnych przeszkód. Znaczy,
Czyli wszystko, wszystko tak zachowawczo po prostu.
tu jest, to jest fajna ta trasa, bo możesz jechać cały czas. Po prostu cały czas jedziesz, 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 jedziesz. Nie musisz się gdzieś tam winchować, wyciągać, zakopany nie jesteś. Właśnie na tym to polega, żeby cały czas móc jechać. Nie, nie ma tutaj trudnych jakichś zakamarków. Chyba te kamienie są tutaj może, ale one też są proste, bo się w sumie emocje jak na grzybach. Na tych kamieniach. Um,
Czyli co, przydałoby się za rok dodać, dodać jakiś przeszkód, nie? Jakieś więcej kamieni albo coś?
przydałoby się, dobrze, tak, więcej kamieni, więcej kamieni na przyszły rok. Wody by się trochę przydało, żeby się tak nie kurzyło. Strasznie jest tutaj na tym polu, to jest tragedia, nie idzie jechać za nikim. Po prostu trzeba się zatrzymywać momentami, nie idzie jechać, jest tak się tak bardzo się kurzy.
Czyli co, na jutro modlimy się na deszcz.
Mogłoby popadać troszeczkę. Boję się, że się ślisko zrobi na tym, ale troszeczkę mogłoby popadać, no.
Dzisiejszy dzień.
Steady, jak najwięcej okrążeń. Ogólnie mamy średnią dobrą. Wczoraj mieliśmy po dwadzieścia siedem minut, chyba dwadzieścia dziewięć, jak dobrze pamiętam. Kręcimy ile, ile wlezie, żeby po prostu maczkę objechać. Dzisiaj jest, jest, jest fajnie, jest, jest możliwe, żeby powalczyć i taki jest zamiar.
To serwis opanowany? Długo siedzieliście wczoraj?
Do piątej.
Do piątej rano? Co było do roboty?
Nie mogę powiedzieć.
Tajemnica w drugim?
Bojowe, bojowe. Dobre nastawienie, wyspani, najedzeni, morale jest wysokie. Jesteśmy gotowi walczyć. Będziemy jechać powolutku, głaskamy dzisiaj, oszczędzamy sprzęt, bez szaleństw. Za dwa tygodnie mamy kolejny wyścig, nie możemy go zniszczyć.
Co? Jak czas?
To jadą dalej, czy już? Gdzie, gdzie?
Jadą dalej!
Był jakiś, był jakiś serwis?
Tak!
Serwis był.
Jest, serwis był, jadą.
Naprawiony,
Ciśniemy, ciśniemy.
posmarowany, płyn do spryskiwaczy dolany, pojechali.
Jak panowie, co? Zadowoleni?
Zajebiście!
Wału nie ma! Nie macie z tyłu wału!
Tak?
Nie ma wału.
Po co?
Został na łąku.
Gratulacje! Dobra, zajebiste! Piękna jazda! Piękna jazda! To jak? Jak było? Jak było?
Zajebiście.
Zadowolony?
Rewelacja. Brawo!
Minęły.
Jest to ogromne przygotowanie pod Breslau. Bo tak naprawdę po to też przyjechaliśmy, żeby długie odcinki zrobić techniczne. I zobaczcie, jak, jak kondycyjnie dajemy radę. I wiem, co trzeba poprawić. Wiele rzeczy odpuściło przez długie dystanse, przegrzanie i przeciążenie.
Wiem, że musimy poprawić troszkę tematów, ale będziemy gotowi na Breslau. To jest naszym celem. Przy okazji pewnie i rąbniemy mistrza Europy w Kingu, co wszystkim, zwłaszcza Aleksowi życzę, bo wiem, że to walczy bardzo. Dzięki.
Innymi, ale mamy jeszcze jeden z Ultra cztery, z serii Ultra cztery, jeszcze jeden wyścig w tym roku, ostatni w Bovington.
I to będzie walka o jakieś wyższe, wyższą generarkę? Jak to tam? Czy po prostu
Tak.
O mistrza.
O, o, mhm.
mistrza?
Ale mi się pić chciało.
Smakuje piwko, nie? Po takim dniu.
Ja. Ostatnie dwa okrążenia to już była adrenalina.
No, lataliście pięknie, no. Piękne były te loty.
Tak?
Super.
Trzeba dbać o widownię.
Znaczy powiem wam, nie wiem, czy nie wyżej niż Marsden, jak to był.
No widownię trzeba dbać. Tak?
Takie mieliście te loty, no, dosyć, do, dosyć ostre.
Marzen już wie, że szykują się nowi na jego miejsce.
Taka kolej rzeczy.
Zdrowie.
Zdrowie.
Thank you again. Let's all go and have a beer, but make sure you all get
Race.
Cześć Misio, na razie, cześć, cześć.
You did well. You did well. Mhm. See you next time. Take care, boys.
Jak Alex?
Fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Był poligon. Są fajni, dobra atmosfera, fajni ludzie. Podobało nam się, bardzo nam się podobało. Będziemy wracać co roku tutaj.
No ja będę czekał, nie? Na kolejną fajną jazdę, bo to było widowiskowe.
Słuchaj, wszyscy muszą się cieszyć.
Tak.
Dla każdego musi być troszeczkę radości.
Tak.
Staraliśmy się jak mogliśmy.
Super, dzięki.